Ale mi się rozkmina załączyła w tym momencie, bo jakby mówiło się, że no gdzieś, nie wiem, ten poziom wiedzy, który ludzie konsumowali kiedyś, załóżmy, nie wiem, w erze, nie wiem, gazet, książek i tak dalej, my konsumujemy tyle przez jeden dzień, co oni przez całe życie, nie?
To zajebiście. Mhm. No,
I teraz zobacz, jak na naszych początkach, nazwijmy to takich praktycznych, 10 lat temu to wyglądało w ten sposób, że tej wiedzy było stosunkowo niewiele i ja na przykład, szukając różnych rzeczy, musiałem szukać po anglojęzycznych źródłach, bo w polskich źródłach w ogóle tego nie było.
10 lat temu. Tak, no. Mhm.
Dziś, co jest problemem? To, że tych źródeł jest tak dużo, że w ogóle nie wiadomo, kogo słuchać, skąd tą wiedzę czerpać, kto ma rację, a kto nie ma racji, nie?
Za dużo. <laughs> Tak, kto ma rację, tak, dokładnie. W tym samym momencie to powiedzieliśmy.
No, nie umawialiśmy się na to, ale
Nie umawialiśmy się na to. No bo to jest taki problem. Kto ma rację, kto nie ma racji, kto powie ci coś naprawdę wartościowego, kto ci powie jakiś dyrdymały i tak dalej, żeby tylko sprzedać swój tam kurs, czy tam e-book, czy cokolwiek, czy szkolenie. Więc no jest to teraz taki, no trochę problem, tak? I też dlatego chcieliśmy o tym pogadać w sumie.